Oto moja żona, która zabroniła sprzedać radio na Allegro i zalęgły się w nim osy. O, proszę, proszę. A teraz pokażemy, jak się je zwalcza. Dziabnęły mnie. Na razie osy górą, trzeba przenieść akcję na zewnątrz. Niestety, zamierzam dokonać ostatecznej eksterminacji os za pomocą paliwa bezołowiowego.
No i zobaczysz, co ci powiedzą.
No i zobaczymy.
Nie, no to prawda, wszystko się stało.